Cześć! W ramach dwudziestej szóstej kolejki angielskiej Premier League Pep Guardiola zmierzył się z Antonio Conte, czyli doszło do spotkania między Manchesterem City podejmującym u siebie Tottenham Hotspur. Podopieczni Guardioli przystąpili do tego spotkania w ustawieniu z dwójką środkowych obrońców, Diazem i Laporte. Na bokach obrony João Cancelo i Walker. W środku pomocy Rodri, Gündogan, De Bruyne. W ataku Sterling, Bernardo Silva i Foden. Jeżeli chodzi o podopiecznych Guardioli, to również w preferowanym przez Włocha ustawieniu z trójką środkowych obrońców Romero, Dierem i Davisem. Na wahadłach Emersonem Royalem i Sessegnonem. W środku pomocy wystąpił Højbjerg i Bentancur. Przed nimi jako ofensywni pomocnicy bądź skrzydłowi Son i Kulusevski i na szpicy Harry Kane. Od samego początku było wiadomo, że to podopieczni Guardioli przejmą inicjatywę w tym spotkaniu. Antonio Conte nie miał zamiaru wywierać wysokiego pressingu na piłkarzach z Manchesteru, dlatego ustawił swoich graczy stosunkowo defensywnie. Cofnął dwójkę środkowych pomocników Bentancura i Højbjerga oraz graczy ofensywnych Kulusevskiego i Sona, tak by utworzyć podwójną strefę obronną składającą się z pięciu obrońców i czterech pomocników. Harry Kane został wycofany do środka pomocy, tak by przeszkadzać piłkarzom City rozegranie w tej strefie. Jego głównym zadaniem była izolacja Rodriego. Takie ustawienie oczywiście zaprosiło podopiecznych Guardioli do ofensywnej gry. Bardzo wysoko został ustawiony João Cancelo. On tak naprawdę miał za zadanie penetrować tą strefę, wspierać skrzydłowych w rozegraniu i w rozciągnięciu oraz otworzeniu kanałów między wahadłowymi i środkowymi obrońcami. Po drugiej stronie Walker był ustawiony troszeczkę inaczej. Nie był ustawiony tak ofensywnie, ponieważ Guardiola bał się, że w momencie straty piłki Son wyjdzie od razu ofensywnie, dlatego chciał, żeby Walker był tutaj ustawiony tak, żeby cały czas asekurować Sona. Oczywiście Kevin De Bruyne i Ilkay Gündogan jak zwykle ustawieni są stosunkowo wysoko. Z drugiej strony Sterling również starał się rozpinać tutaj obronę, czyli angażować maksymalnie Sessegnona. Celem City było podzielenie obrony Tottenhamu na dwie strefy. Strefę trójki obrońców i strefę wahadłowych, tak żeby otworzyć te dwa kanały dla wbiegających właśnie tutaj zawodników De Bruyne i z drugiej strony dla Gündogana.
Oczywiście Rodri był rozgrywającym, ustawiony był w centralnym punkcie w środku boiska. Jego zadaniem było rozprowadzanie piłek we wszystkie strony, czyli na oba skrzydła, jak i też do środka, gdzie grał Bernardo Silva. Bernardo Silva był tak naprawdę języczkiem uwagi, to nie jest typowy napastnik. Był tutaj ustawiony na dziewiątce, natomiast jego rolą było wspieranie obu tych stref, czyli zarówno po lewej, jak i po prawej stronie w rozegraniu piłki, w zbudowaniu tutaj kumulacji i przewagi, jak również miał w momencie dogrywania piłek wbiegać tutaj w te sektory między obrońcami, starać się je przede wszystkim łamać, a jeżeli nie, to angażować obrońców tak, żeby zrobić miejsce dla wbiegających piłkarzy z drugiej linii. Oczywiście obrońcy Manchesteru City ustawili się również wysoko i w tym przypadku ze względu na fakt, że João Cancelo grał bardzo wysoko, to Laporte został wystawiony troszeczkę wyżej i skierowany lekko w bok, tak żeby asekurować jego pozycję, pilnować Kulusevskiego, ale również rozgrywać piłkę zarówno z Rodrim, jak i do ofensywnego skrzydła. Jeżeli chodzi o Diaza, on ustawiony był troszeczkę niżej i bardziej centrycznie, miał głównie na oku Kane'a, jego zadaniem było zabezpieczenie tyłów. Jeżeli chodzi o City, no to City standardowo chciało rozpinać boczne strefy, kumulować grę i atakować ze środka. Najczęściej widzieliśmy tutaj ataku właśnie flankę prawą, czyli Kevina De Bruyne i w pierwszej fazie Sterlinga, którzy starali się przy pomocy Bernardo Silvy stworzyć tutaj pewne spiętrzenie i doprowadzić do przesunięcia obrony Tottenhamu, tak by zagrać piłkę prawą nogą, piłkę odchodzącą od bramki Llorisa na wbiegającego tutaj właśnie Fodena, Gündogana. Po pewnym czasie Guardiola zorientował się, że to jest dosyć nieskuteczne ze względu na fakt, że podopieczni Conte bardzo dobrze ustawiali się w linii i bardzo dobrze przechwytywali te piłki za plecy, za plecy, przepraszam. Dlatego zmienił ustawienie i przestawił Sterlinga z Fodenem. To spowodowało, że Foden grający lewą nogą mógł częściej wchodzić do środka. To samo robił z drugiej strony Sterling, który starał się atakować już nie tylko do linii, ale głównie wchodzić do środka i starać się szukać miejsca na oddanie strzału. Natomiast podopieczni Conte ustawili się w takiej sytuacji bardzo kompaktowo i podopiecznym Guardioli było ciężko przedrzeć się przez tą strefę. W związku z tym widzieliśmy często dośrodkowania na przemian. Raz właśnie Kevin De Bruyne dośrodkowywał piłkę odchodzącą na wbiegających graczy, by za chwilę zamienić się z Fodenem, który grał zupełnie inaczej. On grał lewą stroną z prawej strony, co oznacza, że piłka nie była odchodząca za plecy, tylko piłka była wchodząca w tą strefę z krótką parabolą, bardzo ostrym kątem, tak żeby zagrać ją prosto pod nogi wbiegających ofensywnych piłkarzy City, którzy mogli ją od razu przejąć i wbiec między obrońców Tottenhamu. Ta piłka była stosunkowo trudna do interwencji dla obrońców, ponieważ przy dużej sile i ostrym kącie często powoduje kiksy i obrońcy raczej nie będą starali się takiej piłki przyjmować, tylko raczej ją wybijać, tudzież może się ona odbić w dziwną stronę i paść łupem właśnie graczy atakujących. I w taki sposób City strzeliło bramkę. Gracze Tottenhamu byli bardzo nisko ustawieni, więc piłka ze skrzydła została zagrana cięta, dochodząca, upadła w polu karnym, wyszedł do niej Lloris, odbiła się od jego brzucha i Gündogan przejął tą piłkę i strzelił bramkę. Patrząc z perspektywy City, City dominowało, miało większe posiadanie, w zasadzie nie schodzili z połowy Tottenhamu, cały czas atakowali, próbowali się, próbowali rozciągać strefę na obu stronach, zarówno później po stronie prawej robił to grający lewą stroną Foden, jak i po stronie lewej starał się wchodzić tutaj Sterling, otwierać miejsce dla schodzącego z tej strony De Bruyne. Natomiast piłkarze Tottenhamu byli bardzo kompaktowo ustawieni i przechwytywali te wszystkie piłki. Brakowało oczywiście centymetrów do tego, żeby strzelić bramkę. Lloris bronił fantastycznie, natomiast City udało się strzelić w tym meczu tylko dwie bramki, z czego drugą z rzutu karnego. Jeżeli chodzi o drużynę Tottenhamu, gdy piłkarze Tottenhamu przejmowali piłkę bądź ją rozgrywali od swojej bramki, gracze City ustawiali się bardzo agresywnie. Trójką obrońców, którą stanowił właśnie Walker, Dias i Laporte, przed nimi była trójka pomocników. Rodri, najczęściej De Bruyne i Gündogan. Przed tą trójką była kolejna trójka graczy ofensywnych i ostatnim graczem, najwyżej ustawionym, był Bernardo Silva. Oczywiście piłkarze Tottenhamu przechodzili na ofensywne ustawienie, czyli z trójką z przodu, dwójką wysoko, wysoko ustawionych wahadłowych, dwójką pomocników i trójką piłkarzy, którzy mieli wyprowadzać tą piłkę. Przy takim ustawieniu, gdy Bernardo Silva atakował trójkę obrońców, Graczom Tottenhamu było stosunkowo łatwo wyjść spod takiego pressingu i w zasadzie w taki sposób strzelili swoją pierwszą bramkę, gdy piłka poszła po takim rozegraniu do bocznego obrońcy. On przekazał ją dalej do wahadłowego. W tym momencie Son wyszedł bardzo mocno do przodu. Do piłki cofnął się Kane. Kane dostał piłkę, rozegrał ją do Sona. Son wyszedł tutaj jak piorun. Do niego oczywiście dobiegł obrońca, natomiast z drugiej linii zaatakował Kulusevski, który dostał piłkę od Sona i pomiędzy nogami João Cancelo oddał strzał na bramkę. I w tym momencie City prowadziło jeden do zera. To oczywiście spowodowało, że Guardiola zdecydował się na zmianę tego ustawienia. Przeszedł na dwójkę graczy atakujących, natomiast w środku starał się ustawić czterech graczy, którzy będą asekurowali poczynania piłkarzy Tottenhamu. Ale to w zasadzie nie pomogło w niczym, ze względu na fakt, że gracze Tottenhamu bardzo szeroko rozsunęli się, co spowodowało, że graczom City bardzo ciężko presowało się tą dwójkę. Oni oczywiście mogli biegać od jednej strony do drugiej, ale zawsze dochodziło do jakiegoś momentu, w którym boczny obrońca dostawał piłkę i mógł ją wyprowadzić. Oczywiście tu był po raz kolejny dylemat dla wysoko ustawionego Walkera, czy ma atakować obrońcę, czy ma się cofać. No oczywiście, jeżeli będzie atakował obrońcę, piłka może być zagrana tutaj albo do Højbjerga, albo bezpośrednio do Sessegnona, który tą piłkę wyprowadzi. W tym przypadku oczywiście City starało się presować i zaciskać tą strefę. Wychodził bardzo wysoko Rodri, pomocnicy starali się izolować tutaj rozgrywających Tottenhamu przed wyprowadzeniem piłki, natomiast jednej rzeczy nie udało im się zabezpieczyć. Był to Harry Kane, który notorycznie wracał do linii środkowej podczas rozegrania i w tym momencie piłkarze Tottenhamu mieli tutaj pięciu piłkarzy, czyli nominalnie dwójkę rozgrywających Højbjerga, Bentancura, dodatkowo wspierających pomocników Kulusevskiego i Sona, no i Harry'ego Kane'a, który był centralną postacią tego meczu. Gdy Harry Kane dostawał piłkę, zaczynało robić się bardzo groźnie. Oczywiście za nim musiał najczęściej wyjść obrońca, czyli był to albo Dias, albo Laporte. Jeżeli on wychodził w stronę Anglika, otwierały się boczne sektory dla Sona i dla Kulusevskiego. To był ten wariant, którego Guardiola nie przewidział, że Harry Kane będzie rozgrywał piłkę i atakował. To powodowało, że często Kane, który ustawiał się tutaj wzdłuż tej linii, Potrzebował jakieś sekundę, półtorej sekundy do tego, żeby podjąć decyzję, zagrać ciętą piłkę do Sona, piłkę, która w zasadzie w momencie uderzenia o murawę zatrzymywała się przed Koreańczykiem, albo piłkę, która była grana wprost na nogę Sona bądź Kulusevskiego po drugiej stronie. Mając tak rozpiętą obronę, Harry Kane ruszał do ataku i w zasadzie w pierwszej połowie nie widzieliśmy może zbyt wielu takich akcji, natomiast w drugiej to było coś, co położyło zespół City. Oczywiście obrońcy City również wracali. To nie było sytuacji, w której Kane wychodził jeden na jednego z obrońcą bądź sam na sam z bramkarzem. Ale w tym momencie Conte dołączał wahadłowych. Zarówno Emerson Royal, jak i po drugiej stronie Sessegnon naciskali tą strefę. To powodowało, że Walker i grający po drugiej stronie Cancelo nie mogli grać aż tak bardzo kompaktowo, ponieważ mieli obok siebie wahadłowego i atakującego skrzydłowego, czyli w, po stronie prawej był to właśnie Emerson Royal i Kulusevski, po stronie lewej był to Sessegnon i Son. I w zasadzie przy takim ustawieniu gracze City koncentrowali się na graczach, którzy grali głównie w tej strefie. To oczywiście dawało pewną wolność Kane'owi, który mógł spokojnie wbiec między obrońców i dostać piłkę. Przy jednej z bramek była to piłka od Sona, który przesunął się w stosunku do Diasza i zagrał piłkę idealnie między dwójkę obrońców, także Kane wyszedł sam na sam z Edersonem i nie było tutaj żadnego problemu. Widzieliśmy dwie takie sytuacje. Druga była w momencie, gdy piłkę podawał Kulusevski i w zasadzie była to analogiczna sytuacja, gdy Kane stanął sam na sam z Diazem i oddał celny strzał na bramkę, natomiast okazało się, że Kulusevski wcześniej wychodząc na pozycję był na spalonym i ta bramka została anulowana. Natomiast gracze Tottenhamu strzelili jeszcze trzecią bramkę. W jaki sposób to zrobili? Bardzo podobnie. Było znów przeciążenie tych stref przez graczy ofensywnych i wspierających bocznych wahadłowych. W tym momencie tutaj był Doherty, który naciskał bardzo mocno, angażował zarówno João Cancelo, jak i Laporta. Z drugiej strony wszedł tutaj Lucas Moura, natomiast Sessegnon tutaj cały czas naciskał i angażował Walkera. Wejście Moury w środek spowodowało zagęszczenie ze strony Diaza. W związku z tym na wolną pozycję mógł wyjść Sessegnon, więc Walker musiał przesunąć się bardziej centralnie. Przy piłce był Kulusevski, który spokojnie oczekiwał, aż Harry Kane wbiegł z drugiej strony za plecy Walkera, dysponując większą siłą fizyczną, będąc wyższym piłkarzem, Zastawił się i Walker w pojedynku jeden na jeden nie miał żadnych szans i Harry Kane strzelił w końcówce meczu gola główką dającego zwycięstwo Tottenhamowi. Podsumowując, to było bardzo ekscytujące spotkanie z wieloma zwrotami akcji. Bez wątpienia City była drużyną lepszą pod względem prowadzenia ataku, kontroli tego meczu, stwarzanych akcji. Natomiast Conte wykorzystał do maksimum możliwości swojej drużyny. Świetnie zestawił ją w obronie i zdyscyplinował. Oraz oczywiście wykorzystał wspaniałe uwarunkowania, umiejętności Harry'ego Kane'a, który w tym meczu grał w dwóch formacjach. Był rozgrywającym, który wyprowadzał w zasadzie prawie wszystkie najgroźniejsze ataki Tottenhamu i był tym piłkarzem, który wbiegał na stojących obrońców, zaskakując ich i, i strzelając tak naprawdę tutaj dwie bramki. Gdyby nie spalony Kulusevskiego, to Kane skompletowałby hat-trick. Ten mecz to był pokaz tego, że Antonio Conte jest wspaniałym trenerem, potrafi zarówno ustawić, jak i zmotywować drużynę, a Pep Guardiola przekonał się, że bez napastnika będzie mu bardzo ciężko walczyć i że powinien uważać, grając z drużynami takimi jak Tottenham, na stosowanie bardzo wysokiego pressingu i ograniczania się do krycia jeden na jeden w obronie. Dziękuję.